Dzień dobry Państwu. Nazywam się Monika Zwierz, razem ze mną dzisiaj Maciej Czerniawski. Rozmawiamy o szkoleniach. Rozmawiamy o tym, jak szkolić pracowników działów obsługi klienta i jak w ogóle organizować te szkolenia, żeby były ciekawe dla pracowników. Nieraz słyszeliśmy od naszych pracowników, że szkolenia są nudne, że to jest marnowanie czasu, że ale po co mi te szkolenia, przecież ja wszystko wiem. No, jest dużo tutaj tematów. W działach obsługi klienta mamy bardzo dużo tematów, z których powinniśmy szkolić pracowników. No i jak do tego podejść? Maciej, jak ty byś mi tutaj doradził? Co zrobić, żeby szkolenia były ciekawe, szczególnie dla młodych pokoleń?
Dzień dobry. Ja jestem osobą, która zajmuje się edukacją cyfrową i wspieram w rozwoju kompetencji czy systemów, które, które wspierają profesjonalne podejście do usystematyzowania kompetencji. A odpowiadając na Twoje pytanie, Moniko, co zrobić, żeby szkolenia były ciekawe? To może tak, do niedawna, ja mam krótki rys historyczny. Było tak, że kiedy pojawiły się rozwiązania multimedialne, wiele firm, osób zachwyciło się, zachwyciło się możliwościami, ale materiały, które były przekazywane na szkolenia, albo inaczej na kursy online, były coraz gorszej jakości. Osoby wrzucały tam szkolenia, które robiły kiedyś na sali. Nie zawsze one były odpowiednie, albo były enigmatyczne, nie były dobrze opisywane, albo nie zawierały określonych, określonej jakości materiałów. O materiałach wideo to w ogóle zapomnij. Swojego czasu nikt nie nagrywał materiałów wideo, tylko i wyłącznie w studiu filmowym można było to nagrać, albo były, powiem, że widziałem kiedyś bardzo ciekawe scenki, nawet z, z Johnem Cleese'em, który swojego czasu prowadził w stylu z cyrku Monty Pythona. Tak więc to jest jedna z ciekawostek, którą można byłoby zrobić. Widziałem takie szkolenia, one były świetne, były w postaci wideo, włączało się wideo i oglądało się materiał, uważam, że świetny, ale z kolei jeżeli była to nauka indywidualna i to akurat było na szkoleniach takich kilkunastoosobowych, kilkuosobowych, a w przypadku nauki indywidualnej ja miałem również takie uwagi, że kiedyś w ogóle te materiały były nieangażujące. Okazuje się, że można w szkoleniach użyć na przykład zadań. Można użyć materiałów angażujących, na przykład takich, przy których na przykład mamy szkolenie live i w danym momencie robimy pewnego rodzaju ćwiczenia. Wszyscy się nagle angażują. Jeżeli zaangażujemy zespół do tego i wykonamy polecenie, aby zespół, podzielimy zespół szkolących się osób na takie, które, które mogą wykonać dane, jakieś zadanie i zrobimy pracę zespołową, to gwarantuję Tobie, że jeśli choćby troszkę temat jest intrygujący, interesuje osobę, a pamiętajmy, że osoby nieprzypadkowo są na tych stanowiskach, na których są, to są osoby, które chcą się uczyć, chcą rozwijać swoje kompetencje, pomimo tego, że w danym momencie spotkały się z materiałami, które mogły być nieciekawe i to się zgadzam, że wiele takich materiałów może być, ale rolą nauczyciela jest to, czy trenera, żeby przygotować szkolenie w taki sposób, aby jeżeli to jest asynchroniczne, no to tutaj mamy trudniej, ale można użyć gier, można użyć też systemu grywalizacji, który mając elementy znane z gier użyte w czymś innym niż gra, w tym przypadku w procesie edukacyjnym, można też robić pewnego rodzaju zadania, za nie przyznawać punkty, przyznawać odznaki, robić symulacje. W bezpiecznych warunkach osoby mogą robić. W przypadku asynchronicznych jest to troszkę utrudnione, ale można użyć elementów takich jak na przykład właśnie zadania, wykonanie zadania, które później będzie oceniane. To jest połączenie asynchronicznego z możliwością oceny, ewaluacji przez nauczyciela. Można użyć testów, które będą angażowały. Czy one będą powodowały entuzjazm? Powątpiewam. Ale jeżeli mamy szkolenie, które jest w jakikolwiek sposób regularnie, może inaczej, jest ono synchroniczne, czyli jest trener, który, który jest w stanie dawać zadania, dawać intrygujące, intrygować osoby, czy powodować, pobudzać, że tak powiem, aktywność i wtedy, kiedy wejdzie na stan odpowiedniego, nazwałbym, poziomu emocjonalnego osób i przekaże zadanie, zaangażowanie jest na bardzo dużym poziomie. Tak więc fajnie używać, używać tego typu rozwiązań, jak na pewno grywalizacja, jak symulacje, jak zadania, zadania zbiorcze, rywalizacja też pomiędzy grupami, które, które są, ale zdrowa rywalizacja, która nie ma być w żadnym wypadku negatywna, na sam koniec ma być to świetna zabawa. Pamiętajmy, żeby przewidzieć też nagrodę, nagroda jest ważna, niezależnie, to może być nagroda, która jest niematerialna, to może być czasem nawet bardzo konkretna, nie wiem, nawet lista rankingowa jest też pewnego rodzaju nagrodą, to też jest jeden z elementów grywalizacji. Polecam używać elementów interaktywnych. Polecam w przypadku sytuacji, w której mamy asynchroniczny kurs, no to wówczas mamy elementy na przykład interaktywne w kursie, mogą to być również testy, ale bardzo ciekawe i na pewno też takie, które rzeczywiście powodują, że nie będzie to zbyt proste, tylko wykonanie danego, danego materiału będzie musiało, że tak powiem, pobudzić odpowiednią część mózgu do tego, żeby osoba rozpoczęła bardzo intensywnie myśleć i bardzo często mogą to być, stosować podobne pytania, może nie podchwytliwe, ale różnego rodzaju pytania, dodawać do tego obrazki, może jakiegoś innego rodzaju multimedia, jeżeli są potrzebne, ze względu na to, że jeżeli stosujemy system, który również losuje pytania i losuje odpowiedzi, to nawet osoba kilkukrotnie podchodząc do tego samego testu zauważy, że musi się dokładnie i dobrze przygotować.
To spowoduje, że po pierwsze oczekiwania, które mamy wobec samego kursu są takie, że osoba musi być z wyższym, wyjść z wyższym poziomem wiedzy. Tak więc, jeżeli mówimy o albo szkoleniach, albo kursach synchronicznych, to tu jest duża rola trenera, a jeżeli chodzi o same materiały, no to rozwiązanie, które trzeba będzie zastosować, powinno mieć możliwości wstawiania rozwiązań multimedialnych, na pewno zadań, które będzie można później na przykład wgrać w postaci pliku, a trener będzie mógł to ocenić również na przykład na spotkaniu live. I na koniec lista rankingowa, innego rodzaju rozwiązania grywalizacyjne, które pozwolą, że tak powiem, podnieść poziom emocji i później rozstrzygnięcie na sam koniec. Na pewno powinno to być zrobione w sposób taki, w przyjemnej atmosferze i to zaangażuje. I to jest właśnie to, co na sam koniec powoduje, że osoby chcą się dalej rozwijać. I w wielu przypadkach jest tak, że czy spotykamy się w sali, czy robimy to nawet online w zespołach rozproszonych, to tego typu kursy realizowane synchronicznie, czyli łączymy się na spotkaniach na żywo, też są angażujące. Ja nie mam wątpliwości, że można ten element osiągnąć. Trzeba dobrać dobre narzędzia, przygotować się do tego, dać te narzędzia ciekawe, użyć elementu, jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałem, zaskoczenia. Nomen omen, to jest w ogóle świetna rzecz. Moniko, też dziękuję swojego czasu za tą inspirację związaną z zaskoczeniem. I jeżeli będą zadania, będzie interakcja, to to będzie dokładnie to. Ja bym, mam nadzieję, że to było inspirujące, a dobre przygotowanie, dobre.
Bardzo dużo powiedziałeś tutaj rzeczy, że tak się zastanawiam, ja jako menadżer, to ta cyfrowa edukacja to jest ogromny temat, tak, bo spróbujmy złapać takie wątki, żeby to podpowiedzieć menadżerom, bo nie chodzi, że ta cyfrowa edukacja to jest po prostu tylko wideo na przykład, albo tylko wysłane elektronicznie jakieś materiały, prawda? To jest ogromna dziedzina w tej chwili, która pokazuje, jak wykorzystując nowoczesne narzędzia informatyczne, możemy uatrakcyjnić tę formę szkoleń w taki sposób, że ten użytkownik jest tak zaangażowany, tak chętny do oglądania tej wizji, do realizacji zadań, które tam z tej wizji wynikają. To graficznie wygląda ładnie, to filmowo też jest przemyślane, że faktycznie to my mamy taką mini małą produkcję w tej chwili filmową, szkoleń, zupełnie jakby w nowej formule, tak? W nowym podejściu, w nowej wiedzy, jak przyciągać uwagę widza, tak? Do tego, żeby te szkolenia były ciekawe. Z, z punktu widzenia mnie, menedżera, to nagle jawi mi się tutaj ogromne morze możliwości, ale też ogromna wiedza, którą trzeba posiąść, żeby teraz rozumieć, jak zrobić dobre szkolenie. Bo kiedyś dobrym szkoleniem to był dobry trener i jak był dobry trener, dało mu się salę, kawałek tablicy, to już wystarczyło i było super. Dziś to jednak jest niewystarczające, już trzeba do tego dołożyć wiele ciekawych narzędzi, o których mówisz.
Rozpocznę od tego, że w ogóle to, to co powiedziałeś, jest bardzo, bardzo intrygujące. Koniecznie połączenie edukacji cyfrowej z edukacją tradycyjną to jest konieczność, bo trener nie zastąpi platformy, platforma nawet nie, nie powinna próbować zastąpić trenera. Uważam, że dwa plus dwa nie powinno dać tutaj cztery, a dwadzieścia dwa. Oznacza to, że osiągnijmy efekt synergii. To może pomóc zarówno samemu trenerowi, przedsiębiorstwu. Jeżeli materi- jeżeli przedsiębiorstwo przygotuje raz dobre materiały edukacyjne, to w przypadku kursów asynchronicznych mogą być one używane regularnie, ale w przypadku kursów synchronicznych czy na sali również można je używać. Tak więc proponuję, żeby koniecznie zaopatrzyć się i podnieść, może inaczej, każdy materiał edukacyjny staje się źródłem podniesienia majątku też firmy, dlatego że to jest przygotowane raz, być może była tam inwestycja na przygotowanie tego. Zachęcam do wykonania tego typu materiałów. Zachęcam do zaangażowania osób, które przygotują odpowiednie scenariusze tych kursów. Ze względu na to te elementy angażujące powinny być ważne. Wspomnę tylko tak, mówimy de facto o kursach na sali wykładowej, to jest jeden rodzaj, tam jest potrzebna lista osób, tam, jest, tam, no, tam są potrzebne osoby, tam jest potrzebny trener, miejsce i czas. To są cztery niezbędne, nazwałbym najważniejsze nazwy części. Nie chciałbym nazwać inną nazwą, ale części tak, ale jak najważniejsze jako podmioty de facto działamy. W drugim przypadku są kursy online, które mogą być realizowane synchronicznie i trzeci rodzaj to są kursy asynchroniczne. Jeżeli podzielimy tą edukację tylko i wyłącznie na te trzy części, to już mamy bardzo wiele. Jeżeli tylko usystematyzujemy te działania w każdej z nich, spowoduje to działanie zgodne z założeniami, działania, które można mierzyć i które, którym można określać dany cel i ten cel w jaki sposób osiągniemy. No, w przypadku rozwiązań edukacji cyfrowej wszystko jest mierzalne, również efekty mogą być mierzalne, tak więc po szkoleniu możemy na przykład zobaczyć po miesiącu czasu, w jaki sposób ewoluowała wiedza, bo pamiętajmy o tym, że mniej więcej dwa tygodnie przyswajamy sobie tę wiedzę, oswajamy się z tym, bo po szkoleniu potrzebujemy przyswoić, przyswoić wiedzę i to, co wiedzieliśmy kiedyś, mówię o cyklu Kolba, czyli nauczaniu osób dorosłych, porównujemy to, czego się nauczyliśmy z tym, co widzieliśmy wcześniej i przygotowujemy sobie nowy model myślenia, który jest udoskonalonym modelem i po dwóch tygodniach mniej więcej jesteśmy w stanie tę wiedzę wykorzystać, ale możemy ją też po dwóch tygodniach sprawdzić, co będzie i w jaki sposób było to przekazane na początku, jak to wyglądało wcześniej, jak to może wyglądać później. Wszystko jest mierzalne i warto korzystać z tego typu narzędzi. Jeśli ktoś dzisiaj nie korzysta, to gorąco do tego zachęcam.
Czyli tak naprawdę, jeśli wczoraj przygotowaliśmy szkolenie w taki sposób, że mówiliśmy do trenera, tu masz jakieś materiały, przygotuj szkolenie, to dziś wydaje mi się, że te szkolenia trzeba przygotować trochę inaczej, bo oczywiście jest trener i są te wszystkie techniki prezentacji nowego produktu, nowych usług czy procedur, ale musimy też zrozumieć, jak nowe narzędzia, jakie dały nam możliwości, w związku z czym ten menadżer i ten trener i fachowcy od marketingu, fachowcy od wizji, trochę ze studia, to jest wiele innych ekspertów, którzy nam się pojawiają tutaj, którzy nam pomagają stworzyć no tak naprawdę ostatecznie super materiał, który no już jest na przykład wideo całkowitym, a nie materiałem, prawda, też, też pisanym. Więc myślę, że tutaj to, co możemy zarekomendować menadżerom, to bardzo otwarty umysł na to, żeby zastosować nowe pomysły, nowe technologie, nowe narzędzia, a tym samym inne osoby też doprosić do tego procesu budowania szkoleń. Już nie tylko ja i trener, ale dużo więcej osób od nowych technologii, gdzie wspólnie można fantastyczne narzędzia stworzyć. Drodzy Państwo, moglibyśmy tutaj długo dyskutować, jak wykorzystywać wideo w szkoleniach i to jest na pewno bardzo ciekawy materiał. My chcieliśmy dzisiaj Państwa trochę zainspirować, żeby pokazać, że, że dziś już szkolimy inaczej i, i chcemy, żeby szkolenia były ciekawe i inspirujące dla tych, którzy w nich uczestniczą, więc zachęcamy do przemyślenia i zadawania nam pytań, jak zrobić takie dobre szkolenia. Będzie bardzo Ci dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Moniko, uprzejmie dziękuję, Państwu również dziękuję. Mam nadzieję, że to było dla Państwa inspirujące. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.